Siemaneczko, z tej strony Dużo, dzisiaj nagrywam sobie odcinek. I tak. Sprawdzam, do ilu postaci mam gadżet. Tu mam, do Rose mam sześć, dziewięć gadżetów, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. No i dalej już nie ma. Więc możemy już grać. Nie mam z kim, ale to co? Więc klikamy graj. Piu, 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 piu. Dobra, więc już kliknęliśmy graj. Sorry, że tak tłuczę stopami. Nie wiem, czy to słyszycie, bo mam słaby chyba mikrofon. Buuu! Chłopy, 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 chłopy. To jak? Jak? Tak mało mu zostało. No ja. Jeszcze chłopcu Rozum gra. Mogłeś tą skrzynkę zostawić, by cię nie podlecieli. No Jezu, bo moja skrzynka, moje power cube. Wahahaha. Tak się właśnie zachowuje ten typ gracza. Dokładnie. Więc bierzemy... Hmm, mogę już do <laughs> dwóch kolejnych postaci dropnąć gwiezdną moc. A! Dawno Senitą nie grałem. No to Senitą zagramy. Jak nie grałem dawno, bardzo dawno nawet, można powiedzieć, to sobie Tyranitą zagram. Bo czemuż by nie? Powinienem do moich ulubionych postaci mieć skina. Ale muszę sobie zapisać zbiór moich ulubionych postaci. No. Bo oczywiście zbiór moich ulubionych postaci jest różny. Czasami ta, czasami ta postać. Zależy, jak mi się kim gra. Do Karla mam już skina. A Karla poza tym za bardzo nie lubię. O, chodź tu! A, padaka, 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 padaki dostaję, padaki dostaję. Takiej szarej, takiej szarej. Mam dla was całkiem nowe.
To będzie Nita! Chodźcie tu, no. Ludzie są głupie, kampią w krzakach i mówią na dupie. Sraj, sraj. Zabiła mnie jeszcze gorąca strefa. A nie, bo to był trybania. <laughs> Bardzo śmieszne ci powiem. Bardzo. Zrobimy na tym odcinku osiem sześćset. A dzisiaj, no, może za niedługo zrobię dziewięć ka. I potem dobiję do dziesięciu może. Jakoś powoli idą te pucharki, no. Powoli. Ale idą. No. To jest to, że one idą, a nie stoją w miejscu. To jest dobre. Żartuję. M Z K ciągle w miejscu stoi. A na niej se dawno nie grałem. No i to jest jedna z moich ulubionych postaci właśnie. E, idź tam. Idź też tam gdzieś. Dobra, chodź tu. Moja skrzynia. Moja skrzynia. Moja skrzynia. Moja. Tylko moja skrzynia. Dobra, koniec gry. <laughs> O kurde. Skąd to jest dym? Halo. Czy to jest dym z mojego domu, gdy pieczę sobie burgera w mikrofalówce? I go przypalę lekko. <laughs> Nie chodzi tym bardziej o granie w Brawla. Gram w Brawla. Gram w Brawla. W Brawla. Chodzi lepiej tu mój sojuszniku. Wyjaśnijmy ich, bo będzie Zdzichu. Zdzichu mnie zabił. No, jebany, pany Zdzichu nas zabił. Łocie panie. Ale że nas Zdzichu zabije, to się akurat nie spodziewałem. Że Zdzichu, a na, na, <laughs> A zna, aż nas zabije Zdzichu. Łocie panie, jak Zdzichu, to jaki dobry jest. Pany. Z kim ja bym mógł tu pograć? <laughs> Nie patrzcie na tą nazwę. Dobra. Papyk. Megabox Legend. A. Hmm. Co by wziąć? O, to by było fajne. Wow. Wow, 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 dobra. Jak widzowie chcecie, to wbijamy do tego klanu. I chwila, bo mi źle stoi mikro. A nie, on dobrze stoi, tylko tak nisko położony. Myślałem, że tak źle stoi, nie? Dobra, <laughs> nie, wychodzimy. Jak to jest tylko czterdzieści cztery kapuch. O, Team Farel. O kurde. Panie. Łocie panie. Chwila, poprawię mikrofon. Dobra, jest już dobrze ułożony. Hehe. Można. Weźmy sobie jakiegoś klubu, poczekajmy. Trzech członków online. Dwóch członków, trzech członków, dwóch. Dwóch. Dwóch, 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 czterech, sześciu. Skilla nie kupisz. Ile jest? pięćdziesiąt jeden osób. Już w... Zróbmy sobie mega.
Wbijajcie do tego oto klanu, co teraz tworzymy. Tysiąc puch. Dobra, utwórz. Wbijać do Megabox Mateo i ogólnie wbijać, no. I robimy ty dwukropek. Wiedzę mam, że to może nie ciekawić. Kropek Matełka. Hmm. Dobra. Łe, ja chcę polski QWERTY. No i teraz sobie jeszcze. Dobra, ty Matełka. Dobra, robimy tak i bierzemy ty członek na start A C O Z Zaca Zaca do wódcy C za promo, taki będę śmieszny. Włącz, dobra, Pixon. I wbijajcie do tego klanu Megabox Mateo o tysiąc prorodzinny, bo będzie bardzo grubo jechane. Pany, ja, ej, ją, ja. Prr. Sorry, że tak robię ją. Prr, prr, prr. Tak se śpiewa, że ją. Prr, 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 prr.
Megaboxy lubię ja, lubię ja, chciałbym ofertę jakąś ziom, ziomal, ale ziomal, do mnie podskakujesz? O kurde, z nią to może być lekki przypał. A tam. Przypał? Ktoś powiedział przypał? Nie, wcale. Nie było żadnego przypału. Nikogo tu nie było. No właśnie, nikogo tu nie było. Mnie tam nie ma, wielkie starcie, lubię placki. Raz, dwa, trzy, trzy, patkacki. Kaczki, kaczki. Dobra, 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 gram sam, wkurzony jestem, ja, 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 ja. Ja zrobimy dziś to osiem, sześćset, pięć, pięć, piu, piu, piu. Przegoniłem. Pokażę wam już tutaj, bo to jest tu, tutaj. I tutaj szukamy takiego w niku money. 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 Stąd możecie powychodzić wszyscy ludzie ska. Dobra, przebiłem go. O, o, o. Jak zwierciadło przy upadku. On ma na dziesięć, on ma na dziesięć Shelly i Gale'a. A mu się tablet potłukł. Więc on jest głupi, bo potłukł tablet. Nie no, żartuję. Spoko jest tylko, że to jest głupie, że on potłukł tablet. To jest najgłupsze na całym świecie, bo myśmy odcinki na... A, jedna osoba znaleziono graczy. Prrt, skryt, je, prrt, prrt. Nagrywamy ją. Prrt, prrt, skryt. Czemu mi pokazuje, że ten mikrofon nie działa? Halo? Powinniście mnie słychać. Dobra. O nie, umożliwiłam bardziej. Uuu, Leon go pokonał, nice! Leon dwanaście się nazywa i ma Leona. Jeszcze lepiej jak wilkołaka bym miał. Ja bym chciał kruka na przykład mieć, bo jest fajny i taki fajny mieć. Śmieć, śmieciu pełny, są garści w twoim pokoju, gdy robisz porządki. Śmieci masz od dupy w garści. Nara typy, nara babki.